Cześć, cześć, witam Was na dzisiejszym filmiku, w którym pokażę Wam, jak przez myszkę AEROX 3 Ghost oczywiście zacząłem się budować. To jest tylko wstęp, a my już przejdziemy do odcinka. Dobrze. Więc bardzo polecam tą myszkę, a zresztą zaraz sami zobaczycie. Dobra. 3, 2, 1. Dla tych, co się dobrze umieją budować, bardzo ją polecam. No i proszę. Zbudowany wieżowiec. Trochę mały, ale to nic. No i dobra. Teraz na sam koniec nową bronią rozwalamy. O. No i proszę. Żegnam was wszystkich. Cześć. Czołem.